Dzień dobry Państwu. Spotykamy się dzisiaj na absolutnie niezwykłej uroczystości, a uroczystość ta dotyczy nadania imienia Zofii Posmysz Specjalnemu Ośrodkowi Szkolno-Wychowawczemu. Mam świadomość tego, że jest z nami ogromna rzesza widzów, którzy korzystając z tych współczesnych technologii poprzez zdalny kontakt obserwują, oglądają nas zarówno w technologii z użyciem aplikacji Zoom, jak również poprzez streaming na prezentacji YouTube'owej.
Szanowni Państwo, początki Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego sięgają roku 1962, kiedy to przy ulicy Kopernika w Oświęcimiu w pomieszczeniach Państwowej Szkoły Muzycznej tworzono pierwsze oddziały klasowe dla dzieci z specjalnymi potrzebami edukacyjnymi w Państwowym Zakładzie Wychowawczym ze szkołą specjalną. Temat konieczności budowy, mocno obecny w przestrzeni publicznej powiatu i województwa w latach 2012-2016, uzyskał nowy impuls za sprawą zaangażowania wielu osób. Pozwolę sobie wymienić tylko dwie. To postać pana dyrektora Jacka Polaka, który swoim uporem, zaangażowaniem, często poświęceniem skutecznie przekonał władze powiatu do idei nowej siedziby Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego. To również postać pana starosty Zbigniewa Starca, który nadał idei priorytet samorządowy i konsekwentnie parł do budowy. Tak zrodził się w 2016 roku nowy projekt w obecnej lokalizacji przy ulicy Obozowej.
Niezmiernie się cieszę, że patronem placówki będzie właśnie osoba, która również, szczególnie w młodym wieku, przezwyciężała wiele trudności i ich zaznała. Z tego miejsca chciałem bardzo serdecznie podziękować Pani Zofio. Dziękuję Pani bardzo za to, że mimo traumatycznych przeżyć związanych z miejscem pamięci nie zapomniała Pani o ziemi oświęcimskiej, wraca Pani do ziemi oświęcimskiej i, że tak powiem, pozwala Pani nam pamiętać i nie tylko nam, tylko wszystkim ludziom na świecie, jakby jest Pani orędownikiem tego, że Oświęcim to nie tylko miejsce pamięci. Oświęcim to również miejsce, które jest wyposażone w świetną bazę oświatową, kulturalną, infrastrukturę i przede wszystkim Oświęcim to wspaniali ludzie. Myślę, że Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy nie mógł sobie wymarzyć lepszego patrona.
Bardzo, bardzo panu dziękuję i pozdrawiam.
Bardzo dziękuję Panie Starosto za te piękne słowa.
Pozdrawiam mój Oświęcim.
Drodzy Państwo, to jest ten moment, w którym przewidzieliśmy prezentację filmu, który powstał na potrzeby historii naszego ośrodka. Zatytułowany jest Historia powstania idei, projektu i budowy nowej siedziby SSW.
Szacowany koszt budowy szkoły, która pomieściłaby wszystkie niepełnosprawne dzieci, składająca się ze specjalistycznych gabinetów z dostępem do usług logopedycznych, psychologicznych oraz terapeutycznych, z zaawansowaną technologią do diagnostyki deficytów intelektualnych i fizycznych, to koszt około 45 milionów złotych.
Wyobrażam sobie, że to koszt takiego budowy takiego ośrodka jest niemały, ale no przecież już miasto Oświęcim wykazało, że potrafi tak pięknie budować ośrodki, na przykład jak biblioteka, i że społeczeństwo miasta Oświęcim jest wrażliwe.
Zofia Posmysz podczas odsłonięcia swojej tablicy w Alei Pisarzy przekazała swoje honorarium jako pierwszą cegiełkę na budowę nowego ośrodka dla dzieci niepełnosprawnych.
To bardzo piękne, że w poczuciu właśnie odpowiedzialności honorowego obywatela czuje się za jakieś zadanie właśnie w tym mieście odpowiedzialny. I tak to rozumiemy.
Gest, a zarazem apel byłej więźniarki KL Auschwitz-Birkenau szybko obiegł cały świat. Na jego odpowiedź zareagował międzynarodowy głos, tym razem podczas rozdania nagród Międzynarodowego Biennale Plakatu Społeczno-Politycznego w MDSM.
Pan Nikos Tarzis postanowił przekazać swoją nagrodę na specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Oświęcimiu. Prosił o wskazanie instytucji o dużych potrzebach.
Chciałabym, żeby to był impuls jakiś, żeby ta oddolna inicjatywa się nawiązała. Bo jeżeli nas będzie więcej, no to może jednak się nam uda to przeprowadzić.
Moja córka tutaj zaczęła uczęszczanie od trzeciej klasy szkoły podstawowej. Przeniosłam ją ze szkoły swojej, w cudzysłowie normalnej, ponieważ no, tam cofała się, no, nie było żadnych postępów i widziałam, że to też na nią źle wpływa. Ona po prostu źle reaguje, jeżeli widząc, że ona ma jakąś niepełnosprawność, nie radzi sobie jak inne koleżanki. Przeniosłam ją tutaj do szkoły. Jestem bardzo zadowolona, bardzo zadowolona z nauczycieli, z dyrekcji, ponieważ pierwsze moje doświadczenie przychodząc tutaj z dzieckiem było niesamowite. Wtedy, kiedy oddałam ją, stwierdziłam, że zrobiłam najwspanialszą rzecz na świecie.
Ponieważ moja córka ma równe koleżanki w stosunku do siebie, wspaniale się rozwija. Lubi tu, bardzo tutaj lubi przychodzić. Twierdzę, że jest bardzo szczęśliwa. Dla niej dzień wolny, dzień, który jest w domu, nie mówię, że robi się jej krzywdę, ale ona po prostu kocha tutaj przychodzić. Dla niej jest sobota, niedziela, ona z utęsknieniem czeka na dzień, kiedy pójdzie do szkoły. Żadne święta czy coś, no to ona się pyta, czy idzie do szkoły. Nie, nie idziesz, no bo jest wolny. No ale ona by chciała iść. No i także no jestem bardzo zadowolona, bardzo zadowolona.
Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Oświęcimiu. Akt nadania Specjalnemu Ośrodkowi Szkolno-Wychowawczemu w Oświęcimiu imienia Zofii Posmysz. Uzasadnienie. Zofia Posmysz mówi Polakom, Niemcom i innym narodom, ale także tu, lokalnie, rzeczy najważniejsze. Mówi o ludzkiej godności, o kondycji człowieczeństwa w czasach współczesnych. Jej słowa mają wielki ciężar i wartość. Szanowni Państwo, to jest ten moment, kiedy wszyscy oczekujemy na bezpośredni kontakt z naszym patronem, z Zofią Posmysz, która w swoim mieszkaniu czeka na kontakt z nami. Wspiera ją oczywiście pan Falk Altenberger z Fundacji Konrada Adenauera, wieloletni partner projektów edukacyjnych organizowanych ze współpracy z Zofią Posmysz. Pan Falk będzie wspierał nas i pomagał nam w kontakcie z naszym patronem, z panią Zofią Posmysz. Bardzo proszę, głos oddajemy do Warszawy.
Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, mieszkańcy, obywatele ziemi oświęcimskiej. Pozwólcie, że zacznę od prośby. Nie miejcie mi za złe, że jeżeli będę mówiła niezbyt składnie, to skutek wzruszenia dzisiejszym dniem. Bo czyż mogłam wtedy, stojąc na apelach w Auschwitz-Birkenau, wyobrażać sobie, że kiedyś stanę tutaj wśród przyjaciół i dostąpić tego jakże wyjątkowego zaszczytu.
Naprawdę niezbadane są wyroki boskie. Do tego miasta, którego od kilku lat jestem honorowym obywatelem, mogę teraz przyjeżdżać również jako patron tej szkoły, która powołana jest do tak wielkiego zadania, jak opiekowanie się niepełnosprawnymi dziećmi. To wydarzenie mogę traktować tylko jako zrządzenie wyższych sił, jako i dzień dzisiejszy jako wynagrodzenie za lata stracone w obozach na tym terenie. Czegoż więcej mogłabym oczekiwać? Z całego serca dziękuję Państwu, wszystkim, wszystkim, którzy tutaj się zebrali. I będę prosiła Pana Boga, by was nadal wspierał w tym szlachetnym dziele. Szczęść Boże.
To jest ten moment, w którym jeszcze głos swój chciał zabrać pan Christopher Heubner. Bardzo proszę o wyemitowanie tego materiału. Dziękuję.
Podarowała Pani tej szkole, temu ośrodkowi swoje imię. To wielki dar, dar serca, który przekazuje Pani dzieciom, młodzieży i ich rodzicom. To, że pomyślała Pani o młodzieży i dzieciach z Oświęcimia, tego miasta, które w Pani pamięć wryło się jako miejsce bólu i cierpienia, Jako młodej osoby wówczas to odgrywa szczególną rolę w całej tej ceremonii. Pani jest człowiekiem przepełnionym empatią. Zawsze myśli pani o innych. Tak wychowała panią pani matka, to przekazali pani rodzice. W tych wartościach pani wzrastała i kultywuje je pani jako osoba, jako pisarka.
Mamy tą niezwykłą okoliczność i dzisiaj znakomita aktorka Teatru Starego w Krakowie, pani Beata Paluch, jest z nami, zgodziła się przybliżyć nam kilka cytatów ze wspaniałej literatury Zofii Posmysz.
Kiwam głową, przywołuję na usta krzepiący uśmiech. Nie pytasz, czemu dopiero teraz? Milczę. Po cóż miałabym pytać? Po co mi ta wiedza? Bo teraz już czas. Kończy. Podnosi na mnie oczy, świetliste i piękne w tej chwili. Nie chcę zrozumieć wymowy ich spojrzenia. Za nic nie chcę. Jak cię leczą? Oto, co mnie interesuje. Ona robi nieznaczny ruch ręką. Najważniejsze, że nie trzeba stać na podliczeniach i wychodzić do roboty. Umrzeć nie jest trudno. Trudniej cierpieć. Gdybyś dostała leki 3 tygodnie temu, szepczę głosem nagle schrypniętym jak jej głos. Ptaszka odrywa rękę od derki, przesuwa ją z wysiłkiem, palcami dotyka mojej dłoni. Nie gniewaj się, prosi. Sekundę pasuje się z sobą, co dałabym za to, żeby nie powiedzieć tych słów, a przecież mówię je. Tak mnie nienawidziłaś? Zaprzecza gwałtownie, usta otwarte jak do krzyku, ale wychodzi z nich szept jedynie. Zdawało mi się, że potrafię żyć na własny rachunek. Potrafisz, żyłaś tyle miesięcy. Znów muśnięcie palców na mojej ręce. Nie gniewaj się. Zaprzeczam niecierpliwie i natychmiast zaczynam mówić. Wyrzucam słowa prędko, na jednym oddechu, aż dostaję zadyszki. Od jutra wszystko się zmieni, a najdalej od pojutrze, zapewniam. Zapalenie miedniczek wielka mi rzecz, głupia cywilna choroba, nie umiera się na takie coś w kolonii. I to kto? Stary numer, co innego tyfus, biegunka, flegmona. Na to nie ma mocnych, ale zapalenie miedniczek niech sobie tylko nie wmawia.
Niczego. Załatwi się ze starszą bloku, z lekarkami, już one będą umiały postarać się o odpowiednie leki. Mężczyźni ich dostarczą, nasi chłopcy z męskiej kolonii. Oni teraz wiele mogą, znacznie więcej niż by można sobie wyobrazić. Wiele się zmieniło w kolonii. Nastaje inny etap, czas podnoszenia głów. Czy ty wiesz, ptaszka, czy potrafisz pojąć, że chłopcy teraz w jakimś stopniu współrządzą kolonią? Nie, to nie brednia. Oczywiście wbrew rycerzom trupiej czaszki i przeciw nim. Tak, doszli do tego, że jak mogą, psują tamtym porządek. Nasi chłopcy. Czy dasz wiarę, że liczą się z nimi najpodlejsze spośród starszych bloku? Wystarczy, by powiedzieli, daj spokój kobietom. I one przestają, cichną z dnia na dzień, jakby im kły wyłamano. To zdumiewające, co udaje się chłopcom. Organizują ucieczki, rozdają posady, wyciągają ludzi z transportów, a na co dzień przynoszą jedzenie, odzież i leki, wieści ze świata, pocałunki i miłość. Nasi chłopcy. Niepokój, kiedy po wymarszu grup roboczych nie ma ich dłużej niż zwykle. I radość, gdy pojawiają się na bramie, jak ożywia się wtedy kolonia, jak staje się sympatyczna, wesoła i nieomal bezpieczna. Nie ma rzeczy, której by nie przeszmuglowali i leku, którego by nie ściągnęli spoza kolonii. Oni mają łączność ze światem, rozumiesz, ptaszka? Z twoim światem, gdzie była ta cudowna klasa skrzypiec. Gdybyś zechciała, ptaszka, posłuchaj, jaką mam myśl. Gdybyś chciała, mogłabyś napisać list do swoich. Chłopcy by go przesłali własną drogą. Nie patrz tak, to jest możliwe. Oni mogą to zrobić. Oni są wspaniali, odważni, zuchwali, bezczelni, przebiegli, niezwykli. Nasi chłopcy, gdybyś raz była w kolonii, w chwili, gdy wkraczają przez bramę, zawadiaccy w tych głupawych myckach, doprawdy ta chwila to podniesienie serc. Chce się żyć i chce się, żeby dzień nie miał końca, żeby nie widzieć ich odchodzących. Ptaszka, oni dostarczą ci lekarstwo, po którym prędko wyzdrowiejesz.
Nie wiem, jak mam pani dziękować. Wybrała pani fragment dotyczący osoby szalenie dla mnie w Oświęcimiu ważnej, Ptaszka. I czytając kiedyś książkę francuskiej pisarki, już nie pamiętam jej nazwiska, pod tytułem Hiroshima mon amour, teraz słuchając pani interpretacji, Pomyślałam sobie, Oświęcim mon amour, czyli Oświęcim moja miłość. Bardzo, bardzo pani dziękuję, że wybrała pani wakacje nad Adriatykiem, aby przedstawić mój pisarski, powiedzmy w cudzysłowie, dorobek. Raz jeszcze dziękuję.